Cześć! Kilka tygodni temu, gdy głęboko zaangażowani w sprawę dziennikarze przekonywali, że nowym, starym selekcjonerem reprezentacji Polski zostanie Adam Nawałka, ja profilaktycznie nagrałem odcinek o tym, jakie są plusy i minusy tego wyboru, tak żeby mieć e, gotowca w chwili ogłoszenia. Jako że Cezary Kulesza zmienił swoją decyzję i na najbardziej prestiżowe stanowisko w Europie, jak przekonywał niedawno jeden z polityków, wybrał Czesława Michniewicza. Oczywiście tamten materiał nigdy się nie ukazał, ale co ciekawe, jedna rzecz jest nadal aktualna. Uważałem, że największym beneficjentem zmiany Sousy na Nawałkę będzie Kamil Grosicki i tak samo wychodzi mi przy Czesławie Michniewiczu. Od razu mówię, to nie jest z mojej strony kwestia życzeniowa, bo prawdę powiedziawszy nie mam pojęcia, czy ewentualny powrót Grosickiego do kadry to coś, czego ta drużyna potrzebuje najmocniej i czy można to traktować w kategoriach wielkiego wzmocnienia. Choć zaznaczę, że absolutnie nie uważam tego pomysłu za jakiś totalnie odjechany, a już na pewno nie za szkodliwy. Tutaj oceniam jednak tylko sposób myślenia Czesława Michniewicza i pod tym względem wszystko układa mi się w sensowną całość do tego stopnia, że nawet jestem w stanie przyjąć e, jakiś zakład na, na powołanie dla Grosika już na baraże. Oczywiście wielkim wygranym tego, co się stało w reprezentacji w dwóch ostatnich miesiącach, będzie też Sebastian Szymański, ale tu mówimy o sprawie oczywistej, a ja szukam mm, zwycięzców choć odrobinę bardziej kontrowersyjnych. Co ciekawe, może okazać się tak, że, że to Grosicki z Szymańskim będzie rywalizował o miejsce w składzie, choć nie bezpośrednio, a w sposób, mm, który uzależni taktyka. Jeśli Michniewicz postawi na ustawienie z klasycznymi skrzydłowymi, wówczas trudno będzie znaleźć miejsce dla Szymańskiego, bo na jego pozycji występuje Piotr Zieliński, który u każdego, prawdopodobnie u każdego selekcjonera byłby fundamentem. Wtedy szanse Grosickiego nawet na podstawową jedenastkę nie będą wyglądać abstrakcyjnie. No chyba że nowy selekcjoner ułoży zespół w systemie cztery trzy dwa jeden, to może się znaleźć miejsce i dla Zielińskiego, który byłby nieco bardziej z tyłu, i dla Szymańskiego, ale wtedy pewnie nie, nie dla Grosickiego. Mniejsza o to, bo to nie jest temat na dziś. Dzisiejszym tematem jest to, że wcale nie będę zszokowany, jeśli Grosik nie tylko dostanie powołanie, ale i wybiegnie w podstawowym składzie, bo okaże się piłkarzem sprofilowanym odpowiednio pod pomysł Czesława Michniewicza na któryś z barażów. Co ważne, te mecze odbędą się za półtora miesiąca, a jeśli mielibyśmy przejść do, do formy sportowej, czas wyraźnie działa na korzyść piłkarza Pogoni.
To teraz trochę o tym czasie. Grosicki przyszedł do Pogoni jako piłkarz do odbudowania i mam wrażenie, że przez wielu kibiców wciąż tak jest traktowany. A to się niesamowicie przez kilka ostatnich miesięcy zmieniło. Gdy debiutował pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Pogoni, był to dla niego pierwszy ligowy mecz od ponad siedmiu miesięcy, co i tak jest lekkim przekłamaniem, jeśli przypomnimy sobie jego sytuację w West Bromwich Albion. To nie było tak, że, że Grosik tam grał aż do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a raczej tak, że w styczniu pozwolono mu zagrać w trzech meczach, by pokazać go światu i spróbować jeszcze komuś opchnąć na koniec okienka transferowego. Gdybyśmy więc podsumowali liczbę minut w całym sezonie ligowym i pucharowym poprzedzającym jego powrót do Polski, wyszłoby nam trzysta dwadzieścia dwie minuty, z czego mniej niż połowa w Premier League. trzysta dwadzieścia dwie minuty to trzy i pół meczu przez cały sezon. Możemy mieć też w pamięci pierwsze zgrupowanie Paulo Sousy, na które Grosicki jeszcze przyjechał. Wszedł na kilka chwil w meczu z Anglią, zaprezentował się, e, bardzo źle i już u Portugalczyka później nie zagrał. Ale to są zdarzenia kompletnie oderwane od obecnej rzeczywistości. Nie da się dziś powiedzieć, że tamto pożegnanie mu nie wyszło, więc bez sensu po niego ponownie sięgać. Teraz Grosicki jest jednym z czołowych ligowców grającym w drużynie, e, walczącej o Mistrzostwo Polski i od dłuższego czasu nie schodzącym poniżej poziomu, który określiłbym jako co najmniej ponadprzeciętny. Ten początek sezonu faktycznie był dla niego ciężki, co znalazło swoje odzwierciedlenie w notach. By ładnie przedstawić to na grafice, posłużę się ocenami z serwisu SofaScore. Oczywiście one nie są idealnym źródłem informacji, bo układa je robot odcięty od takiego ludzkiego odbioru piłkarza. Gdy na oko potrafimy powiedzieć, czy ktoś gra dobrze, czy źle, ale bazują na, na algorytmie zliczającym dobre i złe zagrania piłkarza, na, na skuteczności jego decyzji. Wyglądało to źle. Wzbicie się powyżej noty siedem zero było ponad siły Grosickiego, ale od meczu z Jagiellonią Białystok, który miał miejsce już kawał czasu temu, bo, bo w końcówce października non-stop widzimy gole lub asysty Kamila, a rzadko kiedy ocenę poniżej wspomnianego siedem zero. W Gliwicach przeciw Piastowi na otwarcie rundy wiosennej znów dał coś ekstra w postaci gola i gdybym miał powiedzieć, gdzie mierzy, to zdecydowanie tam. Czas do marcowych barażów jest jednocześnie na tyle długi, by Grosicki jeszcze podszlifował już wysoką formę i na tyle krótki, by nie zdążył jej zgubić. Jeszcze raz to powiem, nie wiem, czy ten piłkarz jest dziś na tyle silny, by stanowił jedną z naszych głównych broni na Rosję. Pewnie nie, ale wiem, że definitywne skreślanie go na podstawie trwających jakiś czas temu w nieskończoność nieudanych miesięcy byłoby przedwczesne. I Czesław Michniewicz też zdaje się to wiedzieć.
Pewnie zaraz pojawią się głosy, że okej, może Grosicki wskoczył na wysoką falę, ale to wciąż fala z ligi będącej gdzieś pod koniec trzeciej dziesiątki lig europejskich. To prawda, ale przecież dopiero co wielu z nas cieszyła myśl o, o powrocie Adama Nawałki, a to był trener, który w dość dużym stopniu bazował na piłkarzach z Ekstraklasy. Wtedy nie widzieliśmy w tym problemu, skoro ci piłkarze w kadrze nie zawodzili, bo to nie jest tak, że zawodnik z Ekstraklasy z miejsca nie nadaje się do niczego. Mamy całą masę przypadków z przeszłości zaprzeczających tej teorii. W przypadku piłkarza Pogoni mówimy do tego o piłkarzu doświadczonym i zostawiającym serducho na boisku w dziesięciu na dziesięć przypadków, gdy, gdy gra dla kadry. A ile można dodać charakterem lub zabrać jego brakiem, pewnie najlepiej mogliby powiedzieć kibice Legii czy Wisły, oceniając wolicjonalne cechy swoich zawodników w tym sezonie. Pamiętajmy też o bardzo ważnej kwestii przy wysyłaniu powołań i tym, jak dużo zależy od warunków, w jakich aktualnie pracuje selekcjoner. Możesz nie być nawet w piętnastce najlepszych polskich piłkarzy, a jednocześnie zmieścić się w podstawowej jedenastce. Wystarczy, że to na swojej pozycji jesteś najlepszy lub prawie najlepszy, bo, bo czasem o decyzji trenera decydują detale, jak choćby wpasowanie się w koncepcję pod danego rywala. Wcześniej mówiłem o Szymańskim, który jest absolutną gwiazdą Ligi Rosyjskiej. Seryjnie zdobywa tytuły piłkarza meczu, strzela, asystuje, pewnie nawet jest do tego stopnia miły, że, że odnosi po sobie naczynia na stołówce. Ale jeśli Michniewicz będzie w swojej taktyce widział w nim piłkarza na tę samą pozycję, co gwiazda Ligi Włoskiej, trudno mu będzie o zwycięstwo w rywalizacji. Grosicki byłby wzięty do kadry na lewe skrzydło, gdzie siła konkurencji jest dużo niższa, czyli tam, gdzie za Paulo Sousy najczęściej grywał Tymoteusz Puchacz. Z tym, że nawet jeśli Puchacz miałby być u Michniewicza podstawowym piłkarzem, tego nie można wykluczyć, to raczej na lewej obronie przy spodziewanym przeze mnie powrocie do gry z czwórką z tyłu. Gdyby ten sam pomysł zawierał obecność skrzydłowych, Grosicki rywalizowałby z Przemysławem Frankowskim. Frankowski, tak jak ostatnio cały Lens, zanotował obniżkę formy i choć jest na dziś faworytem do wygrania rywalizacji z Grosikiem, to na pewno nie murowanym. Umiem sobie też wyobrazić scenariusz, w którym Kamil rozpoczyna mecz z Rosją na ławce, ale przy niekorzystnym wyniku wchodzi na boisko jako wariant ultraofensywny. Jakkolwiek byśmy tego nie rozpatrywali, powrót Grosickiego do reprezentacji Polski nie wydaje się scenariuszem nierealnym, a wręcz przeciwnie.
I rzecz ostatnia. Reprezentacja Polski to nie jest Pro Junior System. Reprezentację Polski i jej selekcjonera rozlicza się w pierwszej kolejności z wyniku i ewentualnego postępu, jaki zespół zrobił pod jego wodzą, a nie z liczby wprowadzonych młodych zawodników. To też jest ważne, ale mimo wszystko gdzieś w następnej kolejności. Jeśli piłkarz swoimi cechami, czy to charakteru, czy pod względem umiejętności lub dopasowania do zadania, do jakiego trener szuka wykonawcy, pasuje w wieku przedemerytalnym, dlaczego z niego nie skorzystać? Kiedyś Adam Nawałka uznał, że, że jego drużynie dobrze zrobi powrót Sebastiana Mili. Wszyscy przecież pukaliśmy się wtedy w czoło. Kolegialnie uznaliśmy, że Nawałka chyba zwariował, a później Mila strzelił bramkę Niemcom i Gruzinom i bardzo mocno przyczynił się do, do zdobycia kilku punktów w eliminacjach Euro dwa tysiące szesnaście. Jego kolejne powołania nie wzbudzały już kontrowersji. Mila w chwili powrotu do kadry miał trzydzieści dwa lata. Grosicki, zakładając, że wróci w marcu, będzie wciąż miał trzydzieści trzy. Różnica więc jest minimalna. Idźmy dalej. Pół roku przed decyzją Nawałki Sebastian Mila stracił opaskę kapitana Śląska Wrocław ze względu na niską formę sportową. Trener Śląska Tadeusz Pawłowski trochę go wtedy upokorzył, mówiąc publicznie o, o jego nadwadze. Na Milę podziałało to na tyle mobilizująco, że w pół roku z niewielkim haczkiem odbudował się i ponownie grał w reprezentacji. U Grosickiego odbudowywania było jednak dużo mniej, bo piłkarz nie przybył przecież do Szczecina jako zapuszczony grubasek, a gość, który przede wszystkim potrzebował czucia piłki lub gry w meczach. Do tego nie możemy przekreślać kariery Grosickiego, który, jeśli porównujemy go do, do Mili, miał dużo bardziej okazałą od dzisiejszego eksperta T V P Sport. Tak więc nie róbcie wielkich oczu, jeśli na liście powołanych w marcu zobaczycie Kamila Grosickiego. A ja już dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Do, mam nadzieję, zobaczenia.